Cześć, ja jestem Wenus, witam Was serdecznie na moim kanale. Jeżeli chodzi o zodiaki, to pojawiam się już za chwilę, lada dzień. Zostało mi jeszcze troszeczkę poprawek ze względu na to, że robię bardziej skomplikowane tło. Jeżeli chodzi o dzisiejszy obrazek, to uwaga wrażliwi, pojawi się trochę gore. Mam nadzieję, że YouTube nie zdejmie z tego powodu tego filmiku. Dzisiejszy rysunek to fanart z gry Left 4 Dead, gry, na którą trafiłam zupełnie przypadkiem, w przedziwny sposób, a mianowicie trafiłam na audio z gry, a konkretnie na muzykę, którą w grze niestety możemy puścić tylko z szafy grającej. Przesłuchałam soundtrack z części pierwszej i części drugiej i zakochałam się do tego stopnia, że pobrałam grę. Nie zastanawiałam się, co to za typ gry, co to za typ rozgrywki w ogóle. Okazuje się, że jest to survival horror sieciowy w dodatku, więc gra jest szybka, trochę brutalna, w sumie bardzo brutalna. Trzeba się orientować, zwłaszcza w terenie, co w życiu osobistym również nie jest moją mocną stroną. Tak więc tak szybko jak pobrałam grę i okazało się, że przechodząc przez te wszystkie cierpienia nie mogę słyszeć soundtracku, tak szybko ją odinstalowałam. Nie była to więc bardzo długa przygoda, ale rok później, 2 lata później namówili mnie przyjaciele, żeby zainstalować ją jeszcze raz i zagrać razem z nimi. Okazało się wtedy, że jeżeli nie gra się samemu albo z jakimiś randomowymi ludźmi, to rozgrywka może być całkiem przyjemna, chociaż faktycznie orientować się trzeba. W grze mamy kilka postaci, nawet znalazła się jedna kobieta, niesamowita. Więc jest kilka grywalnych postaci, które mają bardzo różne charaktery i różne specjalizacje. Jest to garstka ocalałych, która znalazła się przypadkiem w tym samym miejscu i czasie i próbuje się wydostać z miasta opanowanego przez zombie i mutanty. Rozgrywka głównie polega na tym, żeby wystrzelać wszystko w okolicy, co próbuje nas zabić i przechodząc przez coraz trudniejsze etapy dostać się do helikoptera, który zabierze nas w teorii w bezpieczne miejsce.
Praktycznie to z lokacji do lokacji, aż do końca gry, gdzie faktycznie odlatujemy. No chyba że ktoś umrze i drużyna się po niego nie wróci, wtedy odlatują wszyscy bez niego. Tak, to jest zabawne, że twoja grupa może cię zostawić i spokojnie ukończyć misję, mimo że jesteś martwy i no cóż. Zasadniczo za chwilę znowu będziesz żywy, ale już mniej przydatny dla całej reszty. Więc tak jak rozgrywka jest całkiem ciekawa, chociaż mówię szybka i sama gra nie jest zbyt długa i również jest dość powtarzalna, więc jest to gra na raz na jakiś czas do przejścia. To jest w niej coś, co moim zdaniem zasługuje na wyróżnienie i są to właśnie mutanty. Jest ich kilka. Mamy na przykład Smokera, który przyciąga cię bardzo długim językiem i poddusza. Mamy Witch, koło której trzeba chodzić po ciemku i po cichu, bo inaczej cię rozszarpie. To najczęściej mnie spotyka, ponieważ jestem człowiekiem czołgiem i po cichu, dyskretnie i delikatnie to nie są moje mocne strony. Również w grach. Mamy Jokeja, który wskakuje ci na plecy i ujeżdża cię jak dziką klacz. Aż nie umrzesz z tego powodu. Mamy tanka, który jest wielki, gruby i boli, jak w ciebie wbiegnie. Jest postać, która pluje jadem, dosłownie i w przenośni. I jest Hunter, czyli postać, którą właśnie widzicie, jak rysuję. Hunter jest bardzo zezwierzęcony, chodzi na czterech łapach głównie, w sumie w tym wypadku na rękach i nogach. I najgorzej jest, kiedy spotkasz go w klatce schodowej. Widzisz od dołu, jak gdzieś przeskakuje po stopniach, ścianach, sufitach i wiesz, że nie masz dokąd uciec. I kiedy zobaczysz jego uśmiechnięty pyszczek, to już wiesz, że rzuci ci się prosto na klatę i wyszarpie jeszcze bijące serce.
Hunter ma w moim serduszku specjalne miejsce. Jest postacią w sumie całkiem sympatyczną i taką, która mogłaby mieć ciekawy background. Bardzo chciałabym zobaczyć taką wersję Left 4 Dead, w której pokazują background mutantów. Może jakiś serial na ten temat, albo animację, może komiks, bo fabuła ma bardzo duży potencjał. Moim zdaniem niewykorzystany na szybką slasherówkę. Ale seria jest dość popularna i ma fanów mimo upływu lat, więc może jest szansa, żeby coś się jeszcze zmieniło i żeby powstało więcej rzeczy na ten temat. Jeżeli chodzi za to o to, co robię na rysunku, to standardowo zaczęłam od szkicu, później line art, flaty i pobawiłam się moim standardowym cieniowaniem, ale za to przy malowaniu krwi postarałam się, żeby była bardziej realistyczna. Poszukałam tutoriali w internecie, różnych pędzli i chciałam nadać jej jakiś kształt. Teraz jak na to patrzę, widzę, że jest jej zdecydowanie za dużo, jak na coś, co spływa tylko z rąk. Ale efekt przypadł mi do gustu i uważam, że praca wyszła prosta, ale przyjemna do oglądania. Dajcie mi znać, jak wy zabijacie czas, w co gracie, bo moje ulubione gry to gry o zombie. A może graliście w Left 4 Dead i też macie ulubioną postać? Dajcie znać, co myślicie o arcie i czy zaciekawiłam was samą grą. Trzymajcie się i pamiętajcie, że gdzieś tam też świeci dla was gwiazda.